Witam, dzisiaj nagrywam filmik, żeby pokazać, jak w łatwy sposób usunąć hasło z Windowsa. Jeśli ktoś z Was zapomni albo ktoś z Waszej rodziny poprosi Was o taką pomoc lub jakiś znajomy. Różne są sytuacje, takie rzeczy się zdarzają, że po prostu ktoś może nie pamiętać hasła do swojego systemu, a chciałby się dostać do tych plików, które ma i nie chce formatować po prostu komputera. Więc co należy zrobić, gdy chcemy wejść w system, a na przykład hasło nie pasuje, tak? No wiadomo, że nic teraz w tym momencie takiego nie zrobimy, żebyśmy z poziomu tutaj Windowsa mogli po prostu się do tego systemu dostać. Można oczywiście zrestartować hasło, ale trzeba byłoby wcześniej utworzyć taki nośnik. Jeśli nawet bym wsunął pendrive'a, no to nie będzie pendrive pasował z tego względu, że taki nośnik nie został wcześniej ustawiony. Więc co trzeba zrobić? No przede wszystkim już w poprzednim filmiku pokazywałem, jak sobie stworzyć bootowalnego pendrive'a z systemem operacyjnym Kali Linux. Kali Linux jest systemem operacyjnym, który służy przede wszystkim do tworzenia audytów bezpieczeństwa, testów penetracyjnych, ale też z dużą właśnie łatwością możemy tym systemem spowodować, że usuniemy po prostu hasło i zalogujemy się na takie, jakie sobie wymyślimy. Więc trzeba wyłączyć po prostu komputer, a najlepiej to zrobić uruchom ponownie, ale wsunąć najpierw trzeba po prostu tego pendrive'a tutaj do portu USB. Robimy uruchom ponownie. Ważne jest to, aby w BIOSie ustawić kolejkę bootowania, żeby najpierw było po prostu z USB. Gdy to zrobimy i uruchomimy od nowa komputer, wtedy powinien po prostu system wystartować. Ja ostatnio miałem pendrive'a z systemem Kali Linux w wersji 64-bitowej. Teraz jest to wersja 32-bitowa, bo bawiłem się tam przy swoim laptopie, który niestety nie obsługuje wersji 64-bitowej. Tutaj żadnego znaczenia. Może być wersja 32-bitowa, bo my się musimy dostać po prostu do dysków, które są na tym komputerze, a dokładnie do dysku systemowego, gdzie jest zainstalowany Windows. No i tak jak coś takiego nam wyskoczy, system Kali Linux, wybieramy opcję pierwszą. Nie wybieramy tej czwartej opcji, którą pokazywałem, bo nam nie zależy na tym, żeby robić jakieś zmiany na tym systemie naszym Kali Linux. Nam chodzi, żeby po prostu podmienić pewnego typu pliki w systemie Windows, które nawet po wylogowaniu z tego systemu zostaną zachowane, bo nie robimy tego tutaj na pendrive'ie, tylko wchodzimy w dysk systemowy i wtedy te zmiany będą zapisane. Czyli wybieramy opcję Live System, klikamy Enter, żeby weszła nam ta pierwsza po prostu pozycja. Czekamy chwilę, aż to się wszystko załaduje, sterowniki.
Tak jak ostatnio pokazywałem na filmiku, nie trwa to zbyt długo. I zaraz będę pokazywał krok po kroku, co należy zrobić, jakie pliki należy podmienić, żeby w prosty sposób usunąć hasło i móc się zalogować do systemu Windows. Tak jak widzimy, Kali Linux powoli nam zaczyna już wchodzić. Dobra, system Kali Linux wszedł i teraz co najważniejsze, co będziemy robić, no to musimy określić, gdzie mamy po prostu system operacyjny. Sprawdzamy. Ja akurat wiem, że mam zainstalowany system operacyjny na tym dysku, który ma 239 GB, bo to jest dysk SSD, na którym instalowałem. Wy możecie oczywiście mieć na innym. Jak to sprawdzić, czy mamy na tym po prostu system zainstalowany? Otwieramy i otwieramy tutaj na maksa. I jak widzimy, że są pliki takie jak recovery, Windows, to wiemy, że tu jest właśnie na tym dysku zainstalowany system operacyjny Windows. Musimy wejść w folder Windows i tu musimy znaleźć coś takiego, taki plik o nazwie System32. Przechodzę tutaj na wyszukiwanie. Jeszcze raz. Wpisuję System32. Klikamy Enter i weszliśmy w folder System32 i szukamy teraz tutaj takich plików jak CMD i utilman. O co chodzi? Będziemy po prostu te pliki zamieniać, czyli podmieniać nazwę. Czyli będziemy tworzyć po prostu coś takiego, jakbyśmy dokonali skrakowania. Ale zanim to zrobimy, to najlepiej sobie tutaj wewnątrz utworzyć nowy folder, który nazwiemy na przykład kopia. Może on tutaj być, to nie ma żadnego problemu. Dobra, stworzyliśmy folder kopia i teraz najważniejsze jest to, żebyśmy te pliki, które będziemy mieli zamiar zamieniać, żebyśmy je po prostu skopiowali. Wyszukujemy plik utilman.
Proszę bardzo, tu jest plik o nazwie utilman. Kopiujemy go. Plik utilman został skopiowany. Szukamy teraz folderu o nazwie kopia. Mamy ten folder tutaj kopia. I ten plik utilman kopiujemy tu. I tak samo postępujemy z plikiem cmd. Wyszukujemy plik o nazwie cmd. Jest plik cmd. Ten plik tak samo. Klikamy na prawym kliknięciem myszy, kopiujemy i wrzucamy tak samo tutaj do folderu o nazwie kopia. Jest to bardzo istotne, żebyśmy już później nie musieli wtedy zmieniać nazw, tylko żebyśmy nie zostawili tej luki dalej w systemie Windows, to później wchodząc znowu przez Kali Linuxa wrzucimy z powrotem te pliki. No i dobra, mamy te pliki skopiowane. Wchodzimy z powrotem w system 32. I teraz zaczynamy podmieniać pliki. Wyszukujemy plik cmd. Ja na razie zmienię celowo, dodając tylko jedynkę, bo jak zmienię ten plik na utilman, to pojawi mi się komunikat, że taki plik już istnieje i tamten zostanie wtedy zamieniony. A nam chodzi o to, żeby zmienić tak te pliki, żeby to miało po prostu ręce i nogi, żeby te pliki wszystkie były, tylko żeby to się wszystko zamieniło po prostu nazwami. Więc tutaj zmieniamy nazwę na razie, na chwilę. Tutaj dodam jedynkę samą, bo tak jak mówiłem, wtedy nam się wszystko pomyli. Dodam jedynkę. OK. I teraz szukamy plik utilman.
Widzicie, tu jest plik utilman. I tak samo, teraz tutaj muszę to zmienić. I ten plik, tą nazwę tego pliku muszę zamienić na CMD. Więc wpisuję C D. Został zamieniony. I z powrotem szukam teraz tego pliku który nazwałem CMD1 i ten plik muszę nazwać utilman. Czyli zmieniamy nazwę z dużej litery pierwszą U. Proszę bardzo, utilman. Potwierdzamy. Wszystko żeśmy zrobili tak jak trzeba. I teraz co najważniejsze, musimy po prostu wykonać restart komputera oraz wyjąć dysk USB. Usunięty. Czekamy, aż teraz będzie wchodził system operacyjny Windows 10. I zaraz Wam pokażę, na czym polegała zamiana tych plików. A kopia dlatego została stworzona, żeby później już nie trzeba było zamieniać, tylko wystarczy, że to skopiuję i system mnie zapyta, czy chcę zamienić pliki i wszystko wróci do normy tak jak było. Czyli już nie będzie zastosowanej tej po prostu luki. I tak jak widzicie, pojawia się teraz komunikat o hasło i magia po zamianie tych plików polega na tym, że tu, gdzie jest ułatwienie dostępu, gdzie są ułatwienia dostępu, zamieniliśmy na konsolę CMD. I proszę zobaczyć, jak na to klikniemy, pojawiła się nam konsola Windowsowska, ponieważ dokonaliśmy tam właśnie zamiany dzięki temu właśnie pendrive, dzięki temu nośnikowi USB, który zamienili, dzięki któremu po prostu przez Kali Linuxa weszliśmy w system i dokonaliśmy podmiany. I teraz co należy zrobić, żeby się dostać po prostu do systemu Windowsowskiego? Bardzo prostą komendą. Wystarczy zrobić net. O, jeszcze raz, widzicie, uciekło mi to.
Robimy tak. Net user, czyli użytkownik. Widzimy, kto tu jest użytkownikiem, czyli ja. Z dużej litery drukowanymi literami, czyli caps lock muszę. Robimy odstęp. Robimy caps lock. I teraz podajemy hasło. Ja wybiorę hasło na przykład 1, 2, 3, 4. Oczywiście nigdy takiego hasła nie stosujcie, bo takie hasło nie powinno w ogóle być. Ja to pokazuję demonstracyjny, że na takie hasło można zmienić. Gdy to zrobiłem i nacisnąłem Enter, jak widzicie, polecenie zostało wykonane pomyślnie. Teraz wystarczy, że zamkniemy tą konsolę i zobaczcie, jaka magia. Wpisuję 1, 2, 3, 4 i zostaliśmy zalogowani do systemu operacyjnego Windows. Ktoś pewnie zapyta, no skoro tak łatwo można usunąć hasło, to co ten Windows jest warty? Czy to jest bezpieczne? No nie do końca, tak jak widzicie, w każdej chwili można te hasło usunąć, jeśli ktoś ma jakąś tam odpowiednią wiedzę i wie, jak to zrobić. Ktoś pewnie słusznie zapyta, ale jak to można zabezpieczyć tak, żeby się łatwo nie dało tego hasła usunąć? No słuchajcie, możecie zrobić coś takiego, ale to już naprawdę dla osób, które tam jarzą i są w jakimś stopniu tam zaawansowane w tym temacie. Można w BIOSie ustawić hasło administratora BIOS. Co to daje? Daje to bardzo fajną funkcję, że nikt nie, nawet jak wepnie pendrive'a, a ustawicie kolejkę bootowania, że będzie po prostu tylko i wyłącznie brało z dysku twardego, to nikt Wam nie uruchomi nośnika ani płyty. Teraz widzicie, F2 naciskam, żeby wejść do BIOSu. I o czym mówię? Mówię tutaj o zabezpieczeniach, o security. Jak przejdę sobie strzałkami, widzicie, tu jest na początku tu jest boot, czyli z czego, przepraszam, tutaj. Widzicie? Ja pierwsze miałem ustawione, że jest z USB hard disk, czyli że z pendrive'a. Drugi jest hard disk, czyli ten dysk SSD. Dopiero później jest na trzecim miejscu CD i DVD, ale wy se to możecie tutaj strzałkami pozmieniać tak, żeby na pierwszym miejscu na przykład tylko bootowanie odbywało się z dysku. Powyłączać sobie możliwość z pendrive'a i z płyt DVD, więc wtedy nikt nie wejdzie Wam do systemu operacyjnego i nie pozmienia tych plików tak, jak ja pokazałem. Może i wtedy jeszcze tutaj zatwierdzacie sobie, jak już to zmienicie tą kolejkę bootowania, tworzycie hasło administratora systemu BIOS, czyli każda zmiana sprzętowa, każda zmiana kolejki bootowania będzie wymagała podania hasła. Ale to tylko polecam osobom naprawdę zaawansowanym, bo jeśli kilkukrotnie wpiszecie źle hasło BIOS, to wtedy wygeneruje Wam się kod błędu i żeby potem cokolwiek zrobić, będzie Wam ciężko to odblokować. Idzie to zrobić, bo można specjalnym programem wygenerować odpowiednie uniwersalne hasło, ale no troszeczkę trzeba się wtedy nagimnastykować, tak? Ale to już jest wtedy dodatkowa warstwa zabezpieczeń. Ja na razie tego nie robię, bo chciałem Wam tylko pokazać, że taka możliwość jest i tak można to wtedy ustawić. No i wtedy, jeśli to zrobicie, no to zapisz ustawienia i wyjdź po prostu z BIOSu. A jeśli nie chcemy zapisywać ustawień, to robimy Escape. Wtedy BIOS, podstawowy program wyjścia, pyta, czy chcesz wyjść i nie zapisywać żadnych zmian, więc wtedy klikamy tak. Mam nadzieję, że to było pomocne, bo różne są sytuacje w życiu, więc po co macie w serwisie płacić jakieś pieniądze komuś, jak w razie zapomnianego hasła możecie sobie zrobić właśnie to według takiego filmiku, jaki pokazałem. Jedyne, co będziecie potrzebowali, to tylko pendrive, program Rufus, który już pokazywałem w pewnym filmiku, no i wersja live USB systemu operacyjnego Kali Linux, który w dużej mierze służy do przeprowadzania testów penetracyjnych. I potem jak to zrobicie, to potem znowu wchodzicie przez Kaliego i tylko podmieniacie pliki, żeby nie było tej luki, którą pokazałem. Bo wtedy tu nie ma ułatwień dostępu, tylko podmieniając te pliki spowodowaliśmy, że uruchamia nam się po prostu komenda, terminal, w którym wprowadzamy po prostu komendę i zmieniamy w każdej chwili po prostu hasło. Tak jak widzicie, no w tym momencie mogę zmienić nawet hasło nawet na jedną cyfrę, tak? Jeśli zrobię net user i użytkownikiem jestem ja z dużych liter, i zrobię na przykład 1, to tak samo polecenie zostało wykonane pomyślnie, czyli hasłem teraz będzie sama jedynka, nie 1, 2, 3, 4. I zobaczcie, żeby Wam udowodnić, wcisnę tylko jedynkę. Widzicie, że jest jedno ten i mnie zalogowało już automatycznie. Mam nadzieję, że komuś ten filmik się przyda. Polecam serdecznie, bo przez taką zabawę naprawdę możecie zaoszczędzić no, pieniądze, bo zapomnicie hasło, czy ktoś z waszej rodziny, to po co tam kombinować jak koń pod górę, iść do jakiegoś serwisu, jak taką po prostu metodą możecie bardzo szybko po prostu sobie nadać nowe hasło. Pamiętajcie, żeby nie łamać zabezpieczeń innych ludzi, jeśli ktoś was o to nie poprosi. Chodzi mi tutaj, mam tutaj na myśli w dużej mierze, żeby no, nie robić to w złym celu, tylko w dobrym. Jeśli naprawdę wy zapomnicie, jesteście użytkownikiem danego sprzętu, danego komputera lub ktoś z waszej rodziny, jesteście tego pewni w 100%, wtedy możecie jak najbardziej w ten sposób pomóc. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.